Wow!
Hmm.
Haha, wszystko w porządku, Walter? Uczyłeś ich nowych triczków, Carl?
Mhm.
Wow, ale salto!
Aha. Hey.
Coś dzieje się w mieście. Lepiej szybko to sprawdź.
Uh-huh.
O nie, to jakiś potwór! Carl, musisz coś zrobić!
Hmm?
Ten potwór wszedł na diabelski młyn.
Hmm. Ha. Hey. Hey.
Szybko, on chce uciec!
Oh.
Tak, to jest czas, żeby się transformować!
Hey.
Haha, mamy cię! Wow! Jesteś aresztowany! Tak, to jest przebrany Jerry.
Aha.
Poznaję go po śmiechu.
Huh?
Ta bańka zaraz się zderzy i pęknie. Superciężarówką musisz go uratować od upadku.
Teraz, superciężarówko! O! Juhu! Jerry, musisz zająć miejsce na końcu kolejki. W naszym mieście samochodów mamy dzisiaj dzień sportu. Wow, niezły strzał, Edna. Auć! To musiało boleć. Jerry, Jerry, co się dzieje? Ta piłka uszkodziła twój akumulator? I nie możesz się zatrzymać? O nie! Hej, ekipo, chillujecie sobie? Y, czy mogę pożyczyć Karla na chwilę? Karl, mamy problem z Jerrym. Nie może się zatrzymać, wymknął się spod kontroli i zaraz pewnie się rozbije. Superciężarówko, co zrobisz? Zgadza się, potrzebujesz pojazdu, który jest szybki, a zarazem może jechać po każdym terenie.
Jerry, superciężarówka już tu jest, żeby cię uratować. Superciężarówką musisz go zatrzymać. Tylko jak to zrobisz? Zablokujesz Jerry'ego? Hmm, to może się udać. O nie, on jedzie zbyt szybko. Superciężarówką musisz go dogonić. Jerry, most się otwiera. Co? Nie możesz też sterować? O nie! Superciężarówką musisz coś zrobić! Jerry rozbije się na tym moście! Zaraz, zaraz, co ty robisz? Jedziesz w przeciwnym kierunku. Chcesz użyć poduszki powietrznej, żeby złapać Jerry'ego po drugiej stronie? Hmm, to może się udać. Tak, Jerry, złapaliśmy cię! Ale twój silnik wciąż pracuje. Jak możemy go naprawić? Ups! Wow, co tu się stało? Czyżbyś sam się naprawił? Tak się cieszę, że wróciłeś do siebie. Carl, dziękujemy ci za pomoc. A tobie, Walter, dziękujemy za naprawę Jerry'ego. Mimo to, że to był tylko przypadek. Hej, Jerry, widzę, że jesteś w formie. A zatem możemy kontynuować grę. Do zobaczenia! Haha, Walter, pokazujesz Carlowi nowe triczki? To jest niesamowite! Ktoś potrzebuje naszego superbohatera, Carl.
Gary wiózł piłki do kosza dla dzieciaczków. O nie!
Hashim Manama.
Tak jest, Carl. Lepiej tam jedź i im pomóż. O nie, Gary. Podniesiesz się sam? Super ciężarówką musisz mu pomóc. Wow, dzięki, super ciężarówko. Tak jest. Teraz musimy wyłowić te piłki. Super śmieciarka? To super pomysł. Dobra robota, super ciężarówko. Nie, nie, malutki. Zostaw to super ciężarówce. Gdzie on się podział? Całe szczęście, że był tam ten ponton. Zaraz, zaraz. Tylko nie mów mi, że to... Spokojnie, maleńki. Super ciężarówka zaraz cię uratuje. Haha, wystraszyłeś tego rekina super ciężarówką. Okej, jedźmy teraz na plac zabaw. Wow, to jest basen z piłkami. Ale ekstra! Dalej, maleńki, dasz radę. Może super ciężarówka ci pomoże? To świetny pomysł z tym spadochronem, superciężarówko. Wow!
Niemożliwe, to rekin? Haha, nie, nie, to tylko Walter ze swoją czapką. Ale salto! Bawcie się dobrze, dzieciaczki. Cześć, Carl, cześć, Walter. Czy to są bilety na Dzień Pączka? Carl, ktoś potrzebuje twojej pomocy. Lepiej ruszaj już teraz. Kari upiekła gigantycznego pączka na Dzień Pączków. Pączek stał na tym stoliku, kiedy Marley podjechał i go zrzucił. Teraz ten gigantyczny pączek toczy się z góry. Zobacz, Carl, jaki on jest gigantyczny. Nie możemy dopuścić do tego, żeby ktoś został uderzony. Doskonale, zatem ruszamy do akcji. Super ciężarówka nadjeżdża z pomocą. Gdzie jest teraz ten gigantyczny pączek? O nie, super ciężarówko, on przyspiesza. Zdołasz go powstrzymać? O nie, zobacz, ile tu jeździ samochodów. To jest niebezpieczne. Zobacz, kto tam jest. Tam jest dwójka dzieciaczków na dole tego wzgórza. Będziesz się transformował?
Jesteś super monster truckiem? Ale klawo! Zobacz, to posypka z pączka, czyli ślady. Świetna robota, Super Monster Trucku, ale wciąż mamy jeszcze jeden problem. Jak wtoczymy tego gigantycznego pączka z powrotem na górkę? Haha, zobaczymy, jak ci pójdzie. Udało ci się! Świetna robota! Gratuluję, Kerry. Twój gigantyczny pączek zdobył pierwszą nagrodę. Podzielisz się nim ze swoimi przyjaciółmi? W podziękowaniu za twoją pomoc, superciężarówko, Kerry będzie ci piekła pączki cały rok. Oczywiście pączki normalnych rozmiarów. Smacznego, moi przyjaciele! Dzień dobry, Lili. Dzień dobry, dzieciaczki. Czy wy tańczycie? Aha, chcecie zorganizować musical. Złamcie nogę. <clears throat> Tak się mówi w teatrze. To na szczęście. Hej, Massimo. Przywiozłeś kostiumy? Doskonale. Co? Jest puste? O nie. Lili ma rację. Kostiumy wypadły przez tą dziurę. Spokojnie, superciężarówka będzie wiedział, co zrobić. Wybacz, że przeszkadzamy ci w inspekcji naszego źródła energii. Ale dzieciaczki zgubiły swoje kostiumy i muszą je znaleźć przed rozpoczęciem show. Pomożesz nam?
Show zaczyna się już niedługo. Co zrobimy, superciężarówko? To świetny pomysł. Massimo, czy możesz pokazać nam drogę, którą jechałeś, żeby dostać się tutaj z paczką? Doskonale. Teraz tylko potrzebujemy pojazdu, który będzie w stanie zebrać te wszystkie rozrzucone ubranka. Wow, super odkurzacz! To będzie idealne! Okej, przyjaciele, musimy się ruszać. Zatem w drogę! Hej, zobaczcie, tam coś leży. Tak, to część kostiumu. Hmm, czemu się nie wciąga? A, włączyłeś dmuchanie zamiast wciągania. Okej, spróbuj jeszcze raz. Proszę bardzo, od razu podziałało. O, tam leży następny. O, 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 tu jest następny. Świetna robota, ekipo. Ha? Co tam zobaczyliście? A, tu jest. Dosięgniesz superciężarówko? Już prawie, prawie. Masz go! A tu leży ostatni kostium. I teraz mamy już je wszystkie. A teraz gaz do dechy i z powrotem do parku. Głowa do góry. Superciężarówka i Massimo znaleźli wszystkie kostiumy. Okej, dzieciaczki, możecie już się przebrać.
Wyglądacie fenomenalnie. Gotowi rozpocząć musical? No niemożliwe. Głośniki się zepsuły i nie można zagrać muzyki? O nie, całe miasto się zjeżdża, żeby zobaczyć ten musical. Musimy coś zrobić. Doskonale, superciężarówko, twój system hi-fi będzie mógł odtworzyć muzykę. Trochę cicho, superciężarówko, podgłośnij. Idealnie, a więc zaczynamy show! Wow, tylko spójrzcie na nie! Wyszło im perfekcyjnie! Haha, Massimo, może ty też powinieneś wystąpić? Brawo, superciężarówko, uratowałeś nas wszystkich! Do zobaczenia wkrótce! Hej, Marley, widzę, że jesteś w świetnym humorze. A czy pomożesz Karlowi? Wspaniale! Zajmij się proszę ruchem ulicznym, tak żeby Karl mógł w końcu wyjechać. Brawo, Marley, jesteś takim dobrym pomocnikiem. Hmm? Chyba ktoś ma kłopoty. Wybacz, Marley, ale Karl musi jechać. To jest nagła sytuacja. Bobby ciągnął Waltera na tratwie, kiedy nagle pojawiły się rekiny. Wkrótce zjedzą całą tratwę i Walter wpadnie do wody. Bobby'ego pewnie też zjedzą. Masz rację, Karl. To zadanie jest dla super ciężarówki. Super ciężarówko, jeśli rekiny zjedzą całą tratwę, Walter będzie ich kolejnym daniem. Tak jest, musisz się transformować. Tylko w co?
Hey, hey, Kappa.
Oczywiście, wybrałeś super łódkę. Walter, superciężarówka chce, żebyś zeskoczył z tratwy i wskoczył na superciężarówkę. Ależ Walter, jeśli nie zeskoczysz z tej tratwy, rekiny cię zjedzą. Będziesz ich daniem głównym. Szybko, Walter, mamy mało czasu. Jest! Mało brakowało.
Oh.
Superciężarówko, musimy teraz uratować Bobiego. Rekiny nie zostawią go w spokoju. Masz jakiś pomysł?
Mhm.
Co? Ta zdalnie sterowana łódka?
Ya.
Ależ teraz nie ma czasu na zabawę.
Ah, Yamanoa.
Aha, już rozumiem. Gdybyś tylko mógł odwrócić uwagę rekinów, wtedy Bobby mógłby im uciec.
Aha.
Tylko jak odwrócisz ich uwagę?
Maleme, Renato. Ichumo. Ah, bala. Ah, Yamanoa.
Mmm, twój plan robi się bardzo interesujący.
Balinda.
Haha, tak myślałem. Czas użyć gadżetu.
Oh.
Czy to promień telekinetyczny? Doskonale! Tylko wciąż nie mam pojęcia, jak go użyjesz, żeby uratować Bobiego. Będziesz sterował tą łódeczką? Hej, rekiny, spójrzcie tutaj! Tak, to działa! Haha, super ciężarówko, ależ z ciebie żartowniś! I popłynęły. Żegnajcie, rekiny! Doskonale, super ciężarówko, to był świetny pomysł. Bobby jest cały i zdrowy.
Huh? Mhm.
Hej, Bobby, spójrz za siebie. Nowiutka tratwa. Dziękujemy ci, superciężarówko, jesteś naszym bohaterem.